Cześć, witam Cię na moim vlogu. Tutaj taki, w tym odcinku opowiem o takim ważnym dla mnie powiedzeniu i w ogóle dużo się mówi o różnych szkoleniach, czytaniu książek, a czasami dla mnie jest ważne, że wyłapię sobie jakiś tekst typu pieniądze lubią prędkość, bo o tym dzisiaj powiemy, ale też no, fajnie robić sobie taką kolekcję takich jednych, jednego wyrazu, jednego jakiegoś słowa, no bardziej wyrazu, które dużo Ci zmieni. Więc chciałem Ci powiedzieć jakby jak nauczyłem się szybciej pracować i dzisiaj też taki miałem wniosek, jak tam przez cały dzień coś robiliśmy, że też ja z moimi wspólnikami, czy też z pracownikami, to jest dla mnie bardzo ważne, że my robimy wszystko szybko, nie? No bo jest takie powiedzenie, że pieniądze lubią prędkość. Też ktoś kiedyś tak fajnie powiedział, jakiś tam kierowca rajdowy, że jeżeli masz wszystko pod kontrolą, to znaczy, że jedziesz za wolno. I to naprawdę się sprawdza, czyli ludzie jakby bardzo mocno skupiają się na tym, żeby coś zrobić dobrze, a w sumie trudno jest jakby zmierzyć, że coś jest zrobione dobrze. To jest to jakaś subiektywna ocena, że ty uważasz, że coś zrobiłeś dobrze, na przykład, że dobrze napisałeś maila, a naprawdę trudno jest to jakby zmierzyć. W sumie się da zmierzyć, ale ja zawsze patrzę jakby na cały jakiś efekt kampanii, czyli na sam koniec patrzę, ile zarobiliśmy pieniędzy i na to miał wpływ webinar, to jak go poprowadziłem, jaką grupę docelową mieliśmy, jaką reklamę, jakie maile napisałem, ale jest tego wszystkiego tak dużo, że jakby w sumie mi się, znaczy warto by było te wszystkie rzeczy mierzyć oddzielnie, ale dla mnie jest zawsze najważniejszy ten efekt końcowy i uważam, największe przełożenie ma ilość osób, które się zapiszą na listę, na webinar, czyli ilość, a nie jakiś pojedynczy mail. Czyli mówiąc inaczej, jeżeli będę miał na swoim webinarze dwa tysiące osób, no to wiem, że zarobię około pół bańki, no tak pi razy drzwi, około pół miliona na jednym webinarze, a ktoś, kto dopieści sobie maile, ale będzie miał na webinarze sto osób, no zarobi tam powiedzmy dwadzieścia razy mniej, nie? I to jest bardzo ważne, nie? Czyli, no i to powiedzonko takie, pieniądze lubią prędkość, więc oprócz tej jakości, na której nie można zmierzyć, uważam, że powinniście, że powinieneś pracować też na tym, żeby wiele rzeczy robić szybciej. Na przykład dla mnie jest ważne, że ja szybko montuję rolki, że, że nie muszę od tego mieć zespołu ludzi, bo mam zespół ludzi, którzy pewne rzeczy wykonują, ale rolkę wolę nagrywać sam i sam ją sobie montować, bo ja chcę mieć na tym kontrolę, nie? Czyli dzisiaj pyk, sobie nagrywam trzy i jest ta systematyczność, nie? I to jest bardzo ważne. I powiem Ci taką ciekawą anegdotę, jak się nauczyłem, znaczy jak trenowałem bardziej, może nie nauczyłem, jak wytrenowałem się w tym, że, że z czasem pisałem, ogół, na przykład bardzo szybko piszę maile i posty i że bardzo szybko piszę, czy to jest książka, czy jakiś post. No i to wszystko wywodzi się z treningu, czyli ja już od dziecka, jak tam byłem, nie wiem, szczylem w kalesonach, to już pamiętam takie sytuacje, gdzie na przykład, bo ja bardzo często ze swoich minusów robiłem plusy, czyli coś, co dla innych wydawało się porażką i jakimś problemem. Ja zawsze przez to, że na przykład no, nie radziłem sobie za bardzo w szkole, jakby nikt mi nie mówił, że mam jakiekolwiek talenty, ja tego też za bardzo nie widziałem, to żeby przetrwać i przeżyć, to zawsze stawiałem na improwizację. I pamiętam, że Kiedyś sobie tam jakoś kupiłem kasetę The Doors i bardzo mi się podobała ta muza. I bardzo mi się podobała, e, znaczy bardzo chciałem zrozumieć, o czym śpiewa Jim Morrison, ale za bardzo nie znałem angielskiego. Nie? Skąd ja się w ogóle uczyłem angielskiego? Angielskiego uczyłem się, bo w szkole uczyłem się rosyjskiego, bo takie to były czasy, więc angielskiego uczyłem się na zasadzie, słuchałem sobie Radia Trójki, które zostało też zaorane przez nie powiem jaki rząd, e, więc uczyłem się z radiowej Trójki i tam kiedyś było coś takiego, że po prostu tłumaczyli tytuły piosenek. Więc lubiłem muzykę i przy okazji uczyłem się angielskiego, e, ucząc się na pamięć, bo tam wielokrotnie powtarzano, nie, try walking your tam shoes, Kate Bush czy coś innego. No i uczyłem się na podstawie tych tytułów piosenek, więc uczyłem się po prostu słówek bardziej. I później słuchając sobie takiego The Doors, gdzie rozumiałem co dziesiąte, co dwudzieste słówko, no to miałem taką technikę, że sobie po prostu tego słuchałem, sobie po prostu tego słuchałem, tu się pani patrzy, tego sobie słuchałem i, i dopisywałem sobie to, czego nie rozumiałem. Czyli ja miałem zawsze takie podejście, że się nie załamywałem, jakby nie składałem broni, tylko jak czegoś nie mogłem zrobić, to szukałem rozwiązań. I to mnie nauczyło na całe życie, że ja nie mówiłem, nie mam czegoś, nie mamy perkusji, to nie będziemy mieli zespołu, tylko nie mamy teraz perkusji, to grajmy na pudełkach kartonowych, a później się to zdobędzie. Nie umiałem, nie umiałem angielskiego, to i tak sobie tłumaczyłem filmiki, znaczy tłumaczyłem sobie teksty na swój sposób, czyli dopisując pewne rzeczy. I tak się uczyłem na przykład pisać i trenowałem, nie? Bo najważniejszy jest trening. I później, gdy musiałem pisać maile, to też miałem taką zasadę, że na przykład brałem sobie czyjś mail jakiegoś amerykańskiego marketera, miałem go tak podzielonego na pół, tutaj plik w Wordzie, tutaj plik w Wordzie i sobie po prostu przepisując, uczyłem się, łapałem schematy, nie? Jak oni piszą e, i wyłapywałem różne te jakieś tam psychologiczne sztuczki, bo ja skończyłem sobie szkolenie z N L P, dużo czytałem na temat N L P, czyli perswazji, wywierania wpływu i później czytając maile jakiegoś amerykańskiego marketera, to wyłapywałem strukturę, czyli jak jest napisany ten mail, nie jakie słowa są użyte, tylko jak jest napisana struktura, czyli na początku zbudował napięcie, później pokazał korzyści, później zamknął tam pętlę i tak dalej. Więc wyłapywałem sobie schemat. No i przepisując, no i tak naprawdę chodzi o trening, nie? No i pisząc tego bardzo dużo, bo na przykład później w Złotych Myślach miałem takie zadanie, że musiałem raz w miesiącu, Boże, raz w tygodniu przeczytać książkę i zrobić do niej opis i napisać maile, więc tego było bardzo dużo. Więc po prostu trening jest najważniejszy, czyli powtarzalność pewnych czynności aż do znudzenia i pisząc, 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 dzień po dniu, tydzień po tygodniu, zaczynasz być w tym coraz lepszy. No i później była taka ciekawa sytuacja i to jest akurat śmieszne, że jak już pracowałem w szkole, yy, znaczy nie, to wcześniej pracowałem w szkole i już miałem też firmę, to były takie momenty, że musiałem napisać szybko mailing, nie? Czyli tam Mirek, kurde, brakuje nam maila do naszej kampanii, bo już wtedy robiliśmy webinary. No i ja mówię, słuchaj, ale mam pięć minut, mam przerwę, nie? Zaraz idę na lekcję. Zdążysz w pięć minut. I właśnie musiałem napisać mailing w pięć minut i to mnie nauczyło szybkiego działania, czyli coś, co dla innych było, nie wiem, porażką i problemem. Muszę tu zmienić ręce, bo ten telefon jest lekki, ale jak tyle gadam, to zaczyna być ciężki.
Więc przez problem, czyli jakby negatywną sytuację dla wielu, przez przypadek uczyłem się szybko pisać i uczyłem się nowych kompetencji, które teraz mi się przydają. Więc jeżeli jesteś w jakiejś przegibanej sytuacji i myślisz sobie, że nie wiem, jesteś ofiarą losu, bo nie wiem, bo pracujesz na etacie i jeszcze chcesz mieć firmę, to być może właśnie to jest dar, który spowoduje, że jak już będziesz miał tą firmę, to wtedy wystrzelisz, bo, bo sytuacja ci się poprawi. Więc po prostu chcę zwrócić twoją uwagę, że oprócz jakby starania się robić coś dobrze, to też pamiętaj o tym, żeby nauczyć się robić rzeczy szybko, no bo wtedy będziesz sprytniej i szybciej ten biznes robił i będziesz no, robił więcej, tworzył treści niż inni yy, i ty zrobisz to w szybszym czasie i zrobisz to po prostu szybciej. No i też jakby zarabianie większych pieniędzy, czyli zrobienie trzystu pięćdziesięciu pięciu tysięcy, jako taki rekord w powiedzmy w dwie godziny, no to też jakby zaczął, jeszcze bardziej mnie nauczył, żeby szanować każdą minutę. Dlatego no, staram się robić wszystko szybko i my też w naszym zespole pracujemy szybko. No bo jest taka zasada, że jeżeli dasz sobie na napisanie mailingu, czy napisanie książki, czy mailingu, powiedzmy, napisanie mailingu dajesz sobie jeden dzień, no to napiszesz go i tak w ostatnich dziesięciu minutach. Więc lepiej sobie dać dziesięć minut, niż się oszukiwać. Jeżeli dasz sobie na napisanie książki rok, to i tak będziesz ją pisał najbardziej intensywnie w ostatnim tygodniu, więc to nie ma sensu. Czyli skracając sobie te swoje cele i jakby skracając sobie te okresy czasu, wygrywasz, bo pracujesz szybciej i po prostu jakby tworzysz sobie warunki, które będą wymuszały na tobie bycie bardziej sprytnym, bardziej wydajnym. Więc to też jest taki mój sekret właśnie wydajności, czyli tworzenie sobie takich warunków, które wymuszają na mnie bycie wydajnym, a nie, że ja fantazjuję o byciu wydajnym, bo to siła woli, motywacja tutaj nie ma znaczenia. Są tylko sytuacje, które wymuszają na nas bycie bardziej efektywnym. Do zobaczenia w kolejnym odcinku vloga.